ósmego październik, października, przepraszam, ósmego października spotkanie w Sztygarce z mieszkańcami na właśnie takim spotkaniu dotyczącym tego funduszu partycypacyjnego. I tam, tam proszę Państwa, od pana prowadzącego poproszę teraz Państwa wszystkich o szczególną uwagę, ponieważ pan prowadzący to spotkanie powiedział do mnie, wie pan, panie prezydencie, możemy prosić
Ale co pan ode mnie oczekuje?
o skupienie. O skupienie.
Ja jestem bardzo skupiony na tym, co pan mówi.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. I pan prowadzący powiedział wtedy, no muszę pana zasmucić, bo wie pan, to nie wystarczy na jedną stronę, te dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dwieście dwanaście złotych, ale na jakieś czterdzieści metrów. Nie no, pan, pan żartuje przecież. Nie, nie, nie żartuję. Pan naprawdę nie miał miły miny takiej, która by o tym właściwie mogła świadczyć, że on żartuje. Nie żartował. Ja dopytałem, jak on to obliczył. On mówi, wie pan co, bo, bo miasto, wie pan, miasto zwykle płaci dwukrotną cenę rynkową w przetargu. Ja mówię, zaraz, czy ja dobrze słyszę? To miasto po to organizuje przetargi, żeby płacić dwukrotnie cenę rynkową, po to? To wywołało rzeczywiście dużą, dużą radość na, na sali, duże zadowolenie wśród mieszkańców, bo przecież to jest, to jest jakiś kompletny, jakaś aberracja, no.